Słuchajcie, moi drodzy, ciąg dalszy walki B M W X trzy. To jest prawa strona. Oczywiście piasta już po wyczyszczeniu, ale pojawił się mały problem. A ten problem to zacisk. I mankamentem jest, jak widzicie, sam tłoczek. Plus tutaj pod spodem, będzie może teraz nie widać, uszkodzona osłona. Zająłem się samym czyszczeniem tego zacisku, tak jak widzicie, hmm, tak on wygląda. I nie sprawdziłem wcześniej osłony, bo tak ten sobie od razu wyciągnął ten element i zdemontował wszystko i wyczyścił sobie już na stole z dobrym podejściem yy, szczotek i frezów samych. Także wylatuje tłoczek na nowy, cały komplet naprawczy. Yy, jednak i też ta druga strona, która jest już tutaj zamontowana, bo podobny był tłoczek, ja to wyczyściłem, ale niestety będę musiał jeszcze raz wszystko rozebrać i od nowa dać nowy tłoczek, żebyśmy mieli tył załatwiony, jeśli chodzi o komplet naprawczy. I tutaj mamy tak, F I czterdzieści dwa, czyli nowy plus osłona kurzowa. Pod spodem jeszcze po tym tłoczku w środku jest uszczelniacz. Dajemy nowy. No i oczywiście pewnie będziemy grzali gazami, żeby się odkręcił odpowietrznik. No to raczej nie pójdzie tak łatwo, widać było wcześniej, że to tego nikt nie ruszał przez lata. Już jest wstępnie oczyszczone, bo wcześniej to było wszystko tutaj. Nie złapię ostrość. Pordzewiało w takim stopniu, że nie było prawie gwintu widać. I robota się skomplikowała pod względem czasu. Bo tutaj czas jest najbardziej kluczowy, jeśli chodzi o tę naprawę. No ale nie możemy tego tak zostawić. Musimy wszystko dać nowe.